Tak, na trzy dwie, na drzwi. Idealnie, bo oni tak się ruszają, wiesz, jak w Football Managerze.
I co bramka, to pauza.
<laughs> I co bramka, to pauza, a nawet czasami wręcz przewijać z powrotem, żeby zobaczyć.
Cześć.
Witajcie.
Ciężko, słuchajcie, bo zdrowie nie dopisuje.
Koniec października, początek listopada, Halloween, balety, wódka, dziki, przeziębienia, grypa, gruźlica i tak dalej.
Przeziębienia, bardziej życiowo, grypa, kaszelek i takie tam.
Dynie.
Mamy e, piwo w stylu Pumpkin Ale.
Dyniowe, halloweenowe.
E, jest to piwo, którego w ogóle w Polsce nie było jeszcze jakieś cztery lata temu. Piwo ściągnięte z Ameryki. E, jest dużo, jest dużo osób, które mówią, że generalnie piwo trochę jest dupy, bo tak naprawdę jest doprawiane przyprawami i e, nazywa się dyniowe, a z dyni nie ma nic ze smaku.
Jak cały Halloween, nie? A jest przyprawowe.
Ale ja mówię wszystkim takim osobom, to nic, bo
Wszystkim takim osobom mówimy stanowcze nie.
to nic. Mówimy stanowczo, to nic. Z uwagi na to, że przychodzą święta wszystkich zmarłych, e, które w Polsce tak naprawdę kojarzą się tylko z tym, że trzeba jechać zapalić znicz. Trwają kilka godzin, nie więcej. Natomiast nie mówię, że to jest lepsze. W Ameryce trwają trochę dłużej, przygotowania do nich trwają też dłużej. I przy okazji mają nawet swoje piwo. E, ale dzięki temu piwu, czyli Pumpkin Ale'owi, <coughs> które pite jest raz do roku, bo tylko na późną jesień e, te piwa są wypuszczane przez browary, można trochę, e, to jest trochę, znaczy poczuć klimat e, tej późnej jesieni, trochę coś na zasadzie e, karpia wigilijnego, albo e, nie, a, a takich typowych e, potraw, które są przyrządzane na święta.
Jajka wielkanocnego. No jajko wielkanocne. Majonezie.
No jajko to jajko, no żresz co tydzień, nie? Ale na przykład karp to już nie żresz co tydzień, albo kutia,
Powiedz to, powiedz to ludziom na Mazurach.
yy, albo kluski z makiem. Yy, więc ja generalnie bardzo, bardzo to piwo lubię.
Powiedz to wegetarianom.
Yy, nie dlatego, że jest super smaczne, chociaż jest, no ja sam smak też lubię.
Nie wal tu w marmury, pan.
Ale dlatego, że bardzo fajnie przypomina, która jest pora roku. I I P A na przykład tak nie ma.
Dyniowy ale, podobnie jak Halloween, przywędrował do nas z U S A. Warzony sezonowo z dodatkiem dyni i rozgrzewających przypraw. Smakuje wybornie w chłodniejsze jesienne dni. Ty, to jest kurwa wszystko tak, jak ty powiedziałeś.
Wszystko.
Stary. Elegancko.
A wiesz czemu?
W tym roku, bo pisałeś tę etykietę, w tym roku podkręcone ogrzewane... Co? W tym roku pod, podkręcamy ogrzewanie i proponujemy Pumpkin Ale o zwiększonym ekstrakcie. Uuu. piętnaście ekstrakt.
Z solidną porcją dyni Hokkaido. Hokkaido taka wyspa japońska, nie?
Hoj! Hokkaido!
Hokkaido!
Oje!
I dodatkiem wędzonych papryczek chipotle.
Dynia! Mm. Chipotle!
Hokkaido!
Hoj!
Chipotle!
Chipotle!
Oraz pieprzu Guinea?
No to
Hokkaido! Guinea! Chipotle! Strasznie jesteśmy ciekawych waszych opinii, my też.
Wina to bardziej z Chin.
Odwiedź nas. Składniki: woda, słody jęczmienne, pale ale, monachijski, miąższ dyni Hokkaido, pestki dyni, płatki pszenne, słody jęczmienne, karmelowy sto pięćdziesiąt, Abbey, Cararoma, granulaty chmielowe, Huelmelon, melon to dynia, dynia, melon, coś tam, Wilmate, drożdże piwowarskie U S zero pięć.
Hokkaido! Dynia! Willamette.
Zacznę od początku całej etykiety. Dyniowy ale, doda...
Dobra, nie pierdolę.
No, papryczki chipotle, pieprz Guinea, imbir, kardamon, mętność i osad są naturalnymi, ble. Halloween Piotrek z bagien. Jan Olbracht, browar rzemieślniczy, Twaro, Twardosławicka. Jezu, jaka trudna ulica. czterdzieści trzy, dziewięćdziesiąt siedem, trzysta Piotrków Trybunalski.
Piotrków! O!
piętnaście, ekstrakt sześć, alkohol, dwadzieścia pięć I B U. Dobra. <laughs> Dalej pan.
Dobra.
Dalej pan.
Mówisz i masz. Mnie trzeba dwa razy powtarzać, panie kierowniku.
Kolejny odcinek z serii. Dostajemy nagrodę Guinnessa za nasz super mega ekstra wynalazek.
Kapsel czarny, przejrzysty z Jana Olbrachta.
Co jest z tym szkłem? Stary. Ja mam brudne szkło, ja rozumiem, ale to ty to szkło dzisiaj.
O, ale kapsel pachnie pierniczkiem.
Hm.
Ciasteczkiem takim, wiecie, nie zwykłym piernikiem takim tradycyjnym, tylko takim bardziej w kształcie serduszek, gdzieś tam ze stokrotki.
Tradycyjnym piernikiem pachnę ja.
Ale słuchajcie, nie wiem. Właśnie dlatego, dlatego, dlatego lubię Pumpkin Ale, bo już trochę mówię o tym, co nas czeka.
Fajno? Zobaczcie, co się dzieje.
A czeka nas przypizdówek, skrobanie szyb i takie tam.
Przed nami wisielec.
A tu jest wisielec, butelec, wisielec.
<laughs> Mega, nie? Ja jestem dumny z tego pomysłu. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
A czekaj, zobaczę. Ty nagadaj, nagadaj, żeby ludzie tam, wiesz.
No, nagadam, nagadam.
No to nie bardzo.
No, przyprawy. Przede wszystkim przyprawy. Imbir. Ale na, przy, na przyprawione. Dlaczego nie bardzo? A co się tam stało? Co się coś złego?
No kręci się w stronę kodu kreskowego.
No to, no to niech się kręci. No ludzie sobie kod kreskowy przeczytają i co się stanie? Ale nawalone przypraw, stary. Co się dzieje?
No jak to właśnie w Pumpkin Ale'u. Bo co jest fajne, tego piwa w tej formie nie kupicie sobie w lecie. Nie kupicie sobie na wiosnę nawet.
No nie.
W zi- Późną zimą ciężko je znaleźć, chyba że gdzieś tam w którymś sklepie zostało.
Lata nie oszukasz, nie powiesz mu, że jest Halloween.
Więc to jest fajne.
I to jest dobry biznes, bo jest wtedy taniej.
Tak. Ale żeby siebie samego nie wychujać, to lepiej to wytrzymać i poczekać sobie do następnej jesieni.
Nie, przyprawowość. Przyprawowość robi, robi u.
Duża. Ostrożnie z tym kamieniem. Ale no, pieprz trochę czuję.
No.
Pieprzowe klimaty. Ale i słodkie zarazem.
No, no dynia. Podejrzewam, że to dynia. Mam nadzieję, że to dynia. To musi być dynia. Dynio to bądź ty.
Mm. Bardziej ogórek.
Słuchaj, ciekawe, czy, czy widzowie widzą to samo, nie? Mi to się takim wisielcem kojarzy. Aczkolwiek dzisiaj to jest akurat dobrze, bo, bo jest halloweenowy klimat. Ale nie, wisi nam. <laughs> Wisi nam ta butla przed oczami.
Nie mówi się widzowie, tylko widzę.
No, jak widział, tak widział, nie?
A ja jeszcze zobaczę, czy to jest dobry? Nie, też źle. Czekaj.
No dobra, nie patrz na to, czy jest etykieta do przodu, tylko zobacz w ogóle, bo
A to na przyszłość, wiesz. W którą stronę kręciłem?
kręcimy stamtąd.
Ale ja kręciłem flaszką w którą stronę. O tak.
Ale to piwo jest przyprawowe. Stary, ono już mnie grzeje o tutaj. Wiesz, co ostatnio mnie tak grzało? Twoje ogórki w piwnicy mnie tak grzały.
A moje ogórki, słuchajcie, postawiłem przy okazji.
O, o. Dawaj ogórki. No.
Otworzyć?
No.
O.
O, one się dogadają, bo one są tak samo wyraziste. To piwo jest mega wyraziste, naprawdę. Mm. Można to lubić lub nie lubić, ale prawda jest taka, że przejść obok tego obojętnie to się nie da.
Lubiać. Możesz łapą jeszcze, bo nie trzeba tego. Nie, słuchajcie, yy, piwo jest jak na Pumpkin Ale'a, w mojej opinii, aż tak przyprawowe nie jest, jak na przykład, o ile dobrze pamiętam, to był yy, z Olimpu Charon.
Jak, za, jak zabrałem. Zabrzmiało.
Chociażby dyniamiec z Pinty, który jest tutaj pokazany.
No, dla mnie Dynamic Speed jest mniej wyrazisty niż to piwo.
Hmm?
No tak przynajmniej mi się kojarzy.
Dla mnie bardziej.
Od roku go nie piłem, ale...
Dla mnie bardziej jest.
W ogóle najbliżej temu piwu jest do takiego sezona, nie? Ale takiego hardkorowego. Stary, no niech się kręci. Weź, zakręć tą butelką. Niech się kręci w kółko. Testy sobie porobimy, wiesz.
Poza kadrem.
A no właśnie. O, zobacz jak ładnie. <laughs> Zaraz będziecie Państwo świadkami, jak ta butelka pieprznie. O.
Tylko nie patrzcie się na nią, bo się pożygacie.
My się poczekamy.
No i słuchajcie, yy, według, według mnie, jeżeli chodzi o Pumpkin Ale, to jest chyba najbardziej przy, przyswajalny przedstawiciel gatunku.
O piwie. O piwie mieliśmy. No co ty mówisz?
No. Przypraw dużo nie ma, ale są wyczuwalne bardzo.
Hmm.
E, nie jest tak, że przytłaczają, bo piłem akurat takie, które e, takie pumpkiny, które no właściwie oprócz e, przypraw nic więcej nie wnosiły. Tutaj mimo wszystko coś więcej się dzieje.
Jest mega przyprawowo. Ciemnie was.
Przyprawowo jest, ale tak mega to, jak na Pumpkin Ale to nie powiem, żeby to było mega.
Mega. Mega.
Jeżeli ty to porównujesz do sezona, który właściwie przyprawy ma w dużej mierze z drożdży też podane, a tutaj właściwie aromaty przyprawowe pochodzą tylko i wyłącznie z dodatków, może nie tylko, ale zazwyczaj, no to mówmy się, że to jest inny poziom trochę przyprawowości właśnie.
No, zdecydowanie. Rozumiem. Rozumiem.
W związku z tym
Twoje ogórki też, to, to jeszcze zupełnie inny poziom.
ja bym to piwo proponował każdemu, który chciałby spróbować Pumpkin Ale'a, ale nie do końca podchodzą te klimaty typowo przyprawowe właśnie, czyli piernikowe, ciastowe, takie no świąteczne.
Prawda jest taka, że świątecznych klimatów tu za dużo nie ma, ale też nie ma klimatów takich właśnie tych dyniowych, bo ja, mi się pumpkin ale kojarzą z takim słodkim klimatem, taką słodyczą.
Nie jest słodkie, tak, nie jest słodkie, dokładnie, dokładnie, tak jest.
Ono nie jest słodkie, zdecydowanie. No, wyraziste.
Myślę, że jak na początek,
Wyraziste, a to jest chyba najważniejsze w piwie, żeby piwo było wyraziste.
jak na początek halloweenowskiego piwa, to to jest bardzo dobre, bardzo dobry wybór.
I no, elegancko.
Lepszy niż na przykład, co to był Bojanowo ostatni, tak?
<laughs> No, bo nowo było ciekawym wynalazkiem. Ale zdecydowanie piwo jest gorsze niż ogórki misia. No.
No ale ogórki to też inna klasa, więc mówię, tu jest dużo ekstraktu.
Trochę nie ten styl, bo jest C P.
Tak. Dużo ekstraktu to się nie liczy.
Myślę, że to dzisiaj, na dzisiaj tyle.
No i wasze zdrowie.
Coś tu dalej? No, zdrówko. Hej.
Wszystkiego dobrego na, na cmentarzach.